Nazywam się ojciec Paweł Górzyński, jestem dominikaninem, a to jest podcast Kongresu Katoliczek i Katolików. Nastaw uszu, ludu religijny i niereligijny.
Ściganie sprawców profanacji świątyń, zakłócania nabożeństw czy obrażania wiernych mają być skutecznie ścigane. Takie założenia znalazły się w projekcie nowelizacji kodeksu karnego.
W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Solidarna Polska, obecnie Suwerenna Polska, złożyła w Sejmie obywatelski projekt zmiany przepisów kodeksu karnego, który zdaniem tego środowiska politycznego jest trafną odpowiedzią na narastającą falę agresji wobec wiernych różnych kościołów, szczególnie Kościoła rzymskokatolickiego, bowiem zdaniem inicjatorów tego projektu mamy obecnie do czynienia z tego typu problemem społecznym. Do rozmowy na ten właśnie temat zaprosiłem pana profesora Włodzimierza Wróbla, który w tej materii jest osobą na wskroś kompetentną, ponieważ między innymi pełni funkcję kierownika Katedry Prawa Karnego Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz jest sędzią w Izbie Karnej Sądu Najwyższego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry ojcze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, już na początku naszej rozmowy muszę się przyznać, że jako zakonnik i jednocześnie kibic piłkarski dużo bardziej jestem zaniepokojony konsekwencjami obrażania uczuć, jakie wynikają, dajmy na to, z przywiązania do określonych barw klubowych, niż skutki obrażania uczuć religijnych. Osobiście wciąż czuję się bardziej komfortowo pod względem bezpieczeństwa w kościele niż na stadionie piłkarskim, na przykład podczas meczu mojego ukochanego klubu Juventus Turyn. Tymczasem przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości biją na alarm w następujących słowach.
Raporty, które Ministerstwo Sprawiedliwości zleca, pokazują, że następuje znaczny wzrost od kilkudziesięciu spraw w dwa tysiące dziewiętnastym roku do ponad trzystu w roku kolejnym, czy, czy prawie dwustu w zeszłym roku.
Dane, na które powołał się przedstawiciel jeszcze wówczas Solidarnej Polski, miały wskazywać na to, że poziom bezpieczeństwa ludzi religijnych w Polsce w ostatnim czasie drastycznie się obniżył. Panie profesorze, czy dynamika polskich zmian społecznych i napięcia, które im towarzyszą, wymuszają zmiany przepisów kodeksu karnego w zakresie prawnej ochrony uczuć religijnych? Albo innymi słowy, czy prawo do wiary lub niewiary jest w Polsce ostatnimi czasy naruszane częściej niż bywało to drzewiej?
Prawo do wiary i prawo do niewiary nie jest ani mniej, ani bardziej zagrożone. Natomiast niewątpliwie może być i tak, że taki komfort uczuć związanych z wiarą lub niewiarą może być poddawany większej próbie niż to było kiedyś. Dlatego, bo kwestia może nawet nie tyle religii, co przynależności wyznaniowej jest kwestią w laicyzującym się społeczeństwie przedmiotem debaty publicznej. Nawet może nie sama przynależność, co w ogóle konfesyjność w społeczeństwie. No, będą na tym tle pewnie narastać napięcia. To trochę podobna sytuacja jak pojawienie się albo istnienie jakiejś mniejszości narodowej w sytuacji, kiedy kwestia narodowa staje się przedmiotem jakiejś debaty z różnych powodów, bo na przykład jeden naród obwinia drugi naród o jakieś paskudne rzeczy. Jak ojciec wspomniał ten mecz, no może przyrównywanie <laughs> uczuć religijnych do uczuć sportowych nie jest może takie całkiem oczywiste, tak? Ale powiedziałbym sposób przeżywania tych uczuć, czy, czy też emocje, jakie się udzielają grupie przynależnej do osób podzielających te uczucia, no mogą być bardzo podobne i bardzo podobne mogą być, mogą być też efekty wyrażania, wyrażania tych emocji. W pytaniu ojca jest takie założenie, że przedmiotem tej ochrony i tym, nad, o czym powinniśmy myśleć, czym powinniśmy się martwić, to są uczucia, emocje, tak? Czyli że coś jest nie tak, jak ktoś nam robi jakąś przykrość, albo my w tych emocjach doznajemy jakichś negatywnych wrażeń, nie możemy tak jakoś się mile i komfortowo czuć. Moim zdaniem w tej całej ochronie związanej z, z kodeksowymi przepisami dotyczącymi ekspresji religijnej, udziału w nabożeństwach, mojego stosunku do wiary, nie, nie chodzi o uczucia i o emocje.
O ile się nie mylę, miał pan swój udział w bardzo głośnej sprawie, bodaj najgłośniejszej ostatnimi laty, jeśli chodzi o ochronę prawną uczuć religijnych. Zacytuję krótką notatkę prasową na temat tej sprawy. Zachowanie Adama Darskiego było wulgarne i prostackie, ale to nie jest przestępstwo, uznał Sąd Okręgowy w Gdańsku, który utrzymał w mocy wyrok sądu niższej instancji uniewinniający Adama Nergala Darskiego od zarzutu obrazy uczuć religijnych. W dwa tysiące siódmym roku podczas koncertu w Gdyni lider black metalowej grupy Behemoth podarł Biblię. I właśnie w tej sprawie miał pan swój udział. Na czym on polegał?
Tak, to było orzeczenie Sądu Najwyższego, w której tej sprawie było wydawane. No, przed Sądem Najwyższym te sprawy lądują już w takiej fazie, kiedy mamy prawomocne rozstrzygnięcia i ewentualnie strony chcą wskazać, że doszło do jakiegoś bardzo rażącego naruszenia prawa. Bez tego ono jest takim dość wąskim rozstrzyganiem, to o tym trzeba pamiętać. Ale faktem jest, że kwestionowano fakt owego uniewinnienia, tak? Znaczy dążono do tego, żeby jednak w tej sprawie podnieść tego typu zarzutu, który być może w kolejnej jakby odsłonie tego procesu mogłoby doprowadzić do skazania. Pamiętam to orzeczenie, bo ono wzbudzało wielkie, wielkie emocje, także w opinii publicznej. Jeszcze po dziś dzień znajduję właśnie bardziej notatki prasowe o tym orzeczeniu niż, niż relacje z jego treści. Myśmy wtedy uznali, że nie ma możliwości powrotu do tego procesu i próby wywołania tej sprawy na nowo, że to uniewinnienie było zasadne, a ono było oparte o takie twierdzenie, że to, co się dokonało, dokonało się w zamkniętej przestrzeni wobec ludzi, wśród których nie udało się znaleźć ani jednej osoby, która by uznawała, że, że naruszono w ten sposób jej poczucie wartości religijnej, właśnie te uczucia religijne, o których mówimy, tak? Problemem było to, że znalazł się tam na tym koncercie, znalazła się jedna osoba, która wbrew zakazowi organizatorów nagrywała ten koncert, a następnie umieściła fragmenty tego koncertu w mediach społecznościowych, o ile dobrze pamiętam, czy na YouTubie, już teraz nie, nie, nie pamiętam. I paradoksalnie ta, to, ta osoba, jakby relacjonując ten koncert, dopiero doprowadziła do rozpowszechnienia tej informacji i ewentualnego naruszenia uczuć religijnych tych, którzy oglądali relacje. No i na tym polegał problem, tak? Że jakby autorzy tego, ja nie, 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 nie będę tutaj wchodził w oceny, czy to było, czy to było rzeczywiście jakaś taka ekspresja artystyczna, czy nie, to o gustach się nie dyskutuje, jakkolwiek to, to jest problem bardziej estetyki, ale w każdym razie tego wydarzenia koncertowego, muzycznego, nie zakładali, że ta informacja dotrze do osób, które, których wrażliwość ewentualnie naruszy. No i od cały problem na tym polegał tego rozstrzygnięcia.
W komentarzu do kodeksu karnego napisał pan następujące słowa. Stosunek do wartości religijnych jest jednym z podstawowych elementów określających tożsamość jednostki. Stąd też łączy się z silnymi emocjami. Podobnie jak przynależność do określonej grupy narodowej czy stosunek do osób najbliższych. W interesie zachowania spokoju publicznego jest unikanie zachowań wywołujących silne emocje społeczne. Do takiej grupy należą działania prowadzące do obrazy uczuć religijnych. Taka jest pana opinia w komentarzu, wygłoszona w komentarzu do kodeksu karnego. W tej perspektywie, jak pan identyfikuje inicjatywę Solidarnej Polski, a teraz już projekt obywatelski, zakładający zmianę w przepisach dotyczących ochrony uczuć religijnych? Jakie rzeczywiste lub wyobrażone intencje towarzyszą temu projektowi?
Są dwie warstwy chyba w kwestii tego projektu, na które warto zwrócić uwagę. Gdybyśmy funkcjonowali w jakimś normalnych czasach, to te zmiany, które ten projekt zakłada, nie wiem, czy, czy słuchacze mają świadomość, o co chodzi w tych zmianach, ale
W tym miejscu naszej rozmowy pan profesor przyłapał mnie mimochodem na błędzie warsztatowym, co z pokorą wyznaję. Ale dla usprawiedliwienia podam, że podcast ten w zamyśle będzie uzupełnieniem treści krótkiego artykułu na temat szczegółów zmian proponowanych przez środowisko polityczne, teraz już suwerennej Polski. Artykuł możecie znaleźć na stronie internetowej pod adresem w w w kropka wolny od polityki kropka p l.
nie wiem, czy, czy słuchacze mają świadomość, o co chodzi w tych zmianach, ale one wprowadzają taki element takiej obiektywizacji odpowiedzialności karnej, to znaczy O ile w dzisiejszych przepisach, no właśnie trzeba znaleźć kogoś pokrzywdzonego, kogo uczucia religijne faktycznie jakieś działania naruszają, to ten projekt zakłada trochę jak to się ma miejsce z symbolami narodowymi, tak? Że samo działanie, które obiektywnie postrzegane może być traktowane jako znieważające wobec przedmiotu czci religijnej, to jest wystarczające już, żeby można było wszcząć postępowanie karne i ukarać. Rozszerza te, te, także zakres przedmiotów tego znieważenia, byśmy tak powiedzieli. Już nie chodzi tylko o obiekt kultu religijnego. W ten sposób znika jakby pokrzywdzony. Już my się nie pytamy, czy ktoś rzeczy, czy kogoś to rzeczywiście dotknęło, tak? Zaczynamy badać obiektywnie, czy z punktu widzenia, no nie wiem, chyba, chyba doktryny religijnej danej grupy, coś jest takim przedmiotem kultu, że określone działanie będzie traktowane jako, jako znieważające. I jak mówię, w normalnych czasach to można powiedzieć, że coś jest na rzeczy, taki sposób ujęcia tego przepisu. No bo w istocie chodzi o to, żeby może nie, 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 nie bawiąc się w kwestię, czy ktoś jest mniej lub bardziej wrażliwy na, na określone działania, tak naprawdę chronić to coś, co obiektywnie rzecz biorąc, z czym mogą być łączone bardzo silne emocje religijne. Zresztą to jest ciekawa sprawa w ogóle z tym, z tym przepisem, bo kiedy się patrzy na to, jak sądy w niewielkich ilości orzeczeń, ale starały się interpretować te przepisy o wolności uczuć religijnych, a ta inicjatywa jeszcze bardziej to podkreśla, to wychodzi z tego, że, że, że ten przepis potrafi bardziej bronić ortodoksji niż sama wspólnota wyznaniowa, która często, i mówię o, o konkretnej wspólnocie wyznaniowej, ale często, że tak powiem, w ramach wspólnoty wyznaniowej, na marginesach wspólnoty wyznaniowej pojawia się mnóstwo magii i jakichś takich odstępstw od ortodoksji, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, co się czyni przedmiotem kultu. Natomiast jak zaczynamy obiektywizować, no to trzeba bardzo mocno sięgnąć w doktrynę danej grupy religijnej, żeby się dowiedzieć, co tak naprawdę przedmiotem kultu jest, a co nie jest, co jest wyrazem transcendencji, a co nie jest. Często pewne postacie historyczne czy istotne dla danej wspólnoty czyni się przedmiotem kultu, mówię takiego no, popularnego, ale w doktrynie wcale się nie przyznaje te, tego przymiotu świętości. No więc mówię, że to, to pokazuje, że tak naprawdę sądy by same musiały w tej doktrynie grzebać i się zastanawiać, co jest przedmiotem kultu, a co nie jest. Wbrew uczuciom niekiedy religijnym, bo ludzie mają uczucia religijne do różnych rzeczy, tak? Różnego typu wyobrażeń o tym, czym, w, w co wierzą. Natomiast chciałem powiedzieć o drugiej warstwie. A ta druga warstwa polega na tym, że, że ten projekt sprowadza się do rozszerzenia kar. Znaczy, że dużo więcej rzeczy ma być karane. Mają być surowsze te kary, tak? I to uważam, że jest błędem i to nie tylko błędem, ale manipulacją. Ten projekt pojawia się pod takim hasłem obrony chrześcijaństwa w Polsce. Chyba nawet tytuł tego projektu jest taki.
Przepraszam, że się wtrącę, ponieważ w tej argumentacji tego środowiska, tych środowisk, które właśnie postulują te zmiany, pojawia się też ten przypadek, o którym myśmy rozmawiali wcześniej, czyli właśnie są oburzeni tym, że w sprawie Darskiego tak, a nie inaczej rozstrzygnięto, w związku z czym musimy zmienić to prawo, żeby takie incydenty jakie proponuje, czy takie występy, jakie proponuje pan Darski, były po prostu niemożliwe, z góry skazane na niepowodzenie.
Mhm.
Oni się do tego wyraźnie odwołują, są oburzeni tym, że sąd postąpił w sprawie Darskiego uniewinniająco. Tak, oni chcą takiego zaostrzenia, które ukróci takie występy artystyczne, które powodują właśnie jakieś negatywne uczucia w nas.
Tak. No więc pytanie, czy aby na pewno negatywne uczucia w nas, bo wydaje mi się, że motywem tych, którzy ten projekt kładają, to jest jakieś przekonanie, przynajmniej u tych uczciwszych, nie u cyników, tak? Bo, bo wszędzie w polityce pełno jest też cyników, którzy opowiadają jedne rzeczy, a o co innego myślą, ale pewnie u, u części osób, które ten projekt popierały przynajmniej, wydaje się, że występuje takie przekonanie, że no powiedzmy sobie tak skrótowo, bluźnierstwo jest czymś bardzo złym, że zgorszenie zasługuje na potępienie i karę. Innymi słowy, to ich oburzenie nie jest po prostu tylko poczuciem krzywdy, jakąś, jakimś takim konfuzją, no właśnie czymś, co było tylko obrazą uczuć religijnych. Że ja się tak niekomfortowo czuję, jak mi ktoś obraża kogoś bliskiego albo coś, co uznaję za wartość, ale tam jest coś więcej, tam jest po prostu wołanie o sprawiedliwość. Już nie boską, tylko ludzką.
Zapytam od razu w ten sposób. Czy sprawą państwa jest osądzanie, czy coś jest bluźnierstwem, czy nie? Czy państwo ma takie prerogatywy, aby karać obywateli za bluźnierstwo?
A, a no oczywiście, że nie. Bo, bo po pierwsze prawdopodobnie Panu Bogu to do niczego nie jest potrzebne. Na pewno nie jest mu do niczego potrzebne. Natomiast jest to ewentualnie potrzebne dla zaspokojenia poczucia sprawiedliwości określonej grupy. Jeszcze gdyby ta grupa była zdecydowaną większością członków społeczeństwa, tak jak kiedyś żeśmy jeszcze być może mieli, w kodeksie Makarewicza w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku był przepis, kto bluźni Bogu, to było przestępstwo, tak? W bardzo nowoczesnym kodeksie jak na tamte czasy z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. No ale dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z tak zaawansowanym procesem, procesem sekularyzacji, a może bardziej laicyzacji, bo chyba to jest bardziej adekwatny nawet termin, no to mamy też ogromne grupy osób, które nie podzielają określonych wierzeń religijnych. Zresztą trzeba sobie powiedzieć o jednym, że ten przepis nie dotyczy przecież katolicyzmu, ale każdego, każdej grupy religijnej. Ja tak sobie pomyślałem, nawet teraz jak tak <laughs> rozmawiamy, że no oczywiście mowa tam jest o uznanych wyznaniach, no ale z istoty rzeczy, jeżeli to ma być tylko ochrona transcendencji, to, to umówmy się, diabeł też jest jakimś elementem transcendencji. Można sobie wyobrażać ugrupowania, w których mamy do czynienia z kultem diabła. Proszę pamiętać, że, że jest mnóstwo bardzo obraźliwych wyobrażeń <laughs> diabelskich występujących w sztuce i w kulturze, inspirowanej ideami chrześcijańskimi. No by się okazało, że te uczucia religijne wobec właśnie tak inaczej wyobrażanego sobie bóstwa, które może mieć przeróżne cechy, no też by podlegały ochronie w takim razie. Więc ten miecz jest obosieczny. Co chcę powiedzieć? Mianowicie, że jeżeli sięgamy do przepisów prawa karnego, żeby jakoś chronić obraz transcendencji, to narobimy tylko mnóstwo niepokoju społecznego i napięć, a nie zrobimy tego, do czego prawo karne przede wszystkim jest powołane, powołane, to znaczy do przywracania spokoju i, i, i likwidowania napięć. Czyli w tym sensie ten projekt jest kontrskuteczny, że będzie właśnie wywoływał napięcia, będzie powodował tą dynamikę, o której ojciec mówi. Bym powiedział, że on jest na rękę tym, którzy by chcieli mieć jakiś instrument do atakowania grup konfesyjnych w państwie.
Czy pana zdaniem prawna ochrona uczuć religijnych jest korzystna dla kościołów, czy wręcz przeciwnie? Pytam pana o to na trzy sposoby. Jako profesora nauk społecznych, jako profesora prawa i jako obywatela, który ma prawo w wolny sposób określić swój własny stosunek do transcendencji. Jak to jest? To jest korzystne czy niekorzystne dla kościołów i związków wyznaniowych?
Rozdzielmy dwie kwestie. Ekspresja religijna może być aktywna. Innymi słowy, moja wolność religijna może przejawiać i czasami wręcz musi ze względu na określoną doktrynę w pewnych czynnościach, zachowaniach zewnętrznych, także publicznych. I ta wolność musi być chroniona. Nie może być tak, że odprawiana jest liturgia i ktoś ma prawo wkroczyć w przestrzeń tej liturgii i ją zakłócać. Że odbywa się pogrzeb, który często ma charakter religijny w różnych aspektach i ktoś tę czynność, tę uroczystość zakłóca. To jest naruszenie takie samo jak naruszenie mienia, jak naruszenie, nie wiem, czci, prywatności. Tego robić nie wolno i za to gro- powinna grozić kara. Nie mam żadnej wątpliwości. Zwłaszcza że akurat te dobra mają bardzo istotne znaczenie. Natomiast dyskutujemy o innym przepisie, który mówi o tym, że nie należy robić czegoś takiego, co zakłóca mi spokojne funkcjonowanie czy spokojne przeżywanie w ciszy pokoju albo gdziekolwiek indziej swojej religii. Czyli innymi słowy, zakłóca mi taki do, dobrostan psychiczny w tym zakresie. Naprawdę nie widzę powodów, żeby instrumentami prawa karnego chronić ten dobrostan. Znaczy nie jest to potrzebne mnie jako osobie wierzącej. Podejrzewam, że nie jest to potrzebne Kościołowi, a już najmniej to jest potrzebne Panu Bogu. Natomiast w perspektywie społecznej oczywiście taki przepis może być przydatny wówczas, kiedy stanowi reakcję na zachowania, które mogą wywoływać rzeczywiste, rzeczywiste napięcia, napięcia i konflikty społeczne. No trochę wracamy do tego meczu, tak? Ten przepis, jeżeli z czymkolwiek porównywać, to z przepisami, które chronią na przykład przed znieważaniem grup ze względu na ich przynależność narodową, rasową, wyznaniową. Jest taki przepis, nikt go nie krytykuje. Dokładnie taki sam przepis. Tam się też mówi, że, na, na, że kto znieważa grupę ze względu na właśnie przynależność wyznaniową, na to, że ktoś jest katolikiem, czy buddystą, czy, czy muzułmaninem, tak?
Czy człowiekiem niewierzącym także?
Czy człowiekiem niewierzącym, bo także tam jest taki zwrot ze względu na bezwyznaniowość. Tego robić nie wolno, no bo to narusza spokój społeczny. A nie mówiąc o tym, że też jakaś przestrzeń ochrony mojej godności, która nie powinna być w ten sposób bez żadnych powodów znieważana, ale nawet przy tamtych przepisach, proszę pamiętać, że istnieje taka przestrzeń którą tolerujemy, usprawiedliwiamy. Z różnych powodów uważamy, że nawet w pewnych sytuacjach to naruszanie czci może nastąpić, jeżeli jest jakaś istotniejsza wartość. Czasami uważamy, że, że sztuka jest taką wartością istotniejszą, że edukacja może być taką wartością istotniejszą. Na różne sposoby się potem próbuje te dwa dobra ze sobą zestawić. Wolność słowa, tak? Natomiast tak myślę sobie, że, że w interesie grup wyznaniowych akurat sięganie po, po instrument prawa karnego, żeby je chronić przed nawet napastliwymi określeniami albo żeby chronić przedmiot ich kultu, to po pierwsze niewiele pomoże, będzie kontrskuteczne, a spokoju społecznego nie zapewni.
Czy zna pan złotą regułę, za pomocą której można byłoby znaleźć właściwy balans w takim razie pomiędzy wolnością religijną i wolnością słowa?
Dzisiejszy przepis chroni uczucia religijne. Ten przepis jest bardzo wąski w istocie, bo przedmiotem tych uczuć religijnych, subiektywnego przeżywania tej przestrzeni religijnej ma być coś, co rzeczywiście jest przedmiotem istotnym w perspektywie transcendencji dla danej grupy wyznaniowej. Czyli nie chodzi o to, że ja sobie coś ubzduram jako przedmiot takiego kultu i, i będzie mi to się nie podobać, że ktoś to krytykuje. Czyli ten przepis jest naprawdę bardzo wąski. <laughs> Paradoksalnie, wiecie, tak się tak zastanawiam, to jak sobie myślę o sobie, to bardzo wiele zachowań, które ja, ja odbieram jako coś, co narusza fundamentalnie moje uczucia religijne, dokonuje się w samym Kościele. Nadużywanie transcendencji dla bardzo takich celów, bym powiedział, przyziemnych, czy wręcz politycznych, no jest obrazą nie tylko boską, ale i moich uczuć religijnych. Oczywiście nic nie wszczyna postępowań z tego tytułu, jak się wykorzystuje jakąś uroczystość religijną albo przedmiot kultu, niekiedy wręcz monstrancję, do, do celów politycznych. Tego się nie robi, to jakoś żeśmy się już przywykli do tego. Wydaje mi się, że tak jak ten przepis jest określony, nie wymaga szczególnych zmian. Jak obecna praktyka z tego stosowania tego przepisu również nie wymaga szczególnych zmian. Ten element subiektywny, który tam jest, czyli to takie, że, że to ma narazić moje uczucia religijne, można by co najwyżej zmienić w ten sposób, by to przestępstwo stało się wnioskowe. To znaczy, że jak mam ochotę uruchomić tę całą procedurę prawnokarną, to powinno to zależeć trochę od mojej decyzji, że, że rzeczywiście coś mnie już tak oburza, że muszę z tym pójść. To niekoniecznie musi być wniosek, wniosek samego pokrzywdzonego, to może być wniosek jakiejś grupy, grupy religijnej. Ale im mniej się będzie grzebać w tym przepisie, zwłaszcza dzisiaj, tym lepiej, bo ojciec, już taka uwaga na, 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 może na koniec tego dłuższego wystąpienia, ale ja odnoszę wrażenie, że te dzisiejsze napięcia, one są w tym sensie specyficzne, że mieliśmy historycznie doświadczenia z atakami dużych grup społecznych na inne grupy wyznaniowe. Inne albo wyłącznie grupy wyznaniowe. Meksyk jest świetnym przykładem, tak?
I te dynamiki wymagały prawdopodobnie wprowadzania instrumentów prawnokarnych chroniących określone grupy wyznaniowe. Tylko ja odnoszę wrażenie, analizując te dzisiejsze przypadki naruszenia uczuć religijnych, że paradoksalnie często ci, którzy te uczucia religijne naruszają, często występują w imię czystości ortodoksji, <laughs> a uderzają w bałwany, jakbyśmy to chcieli językiem starotestamentowym powiedzieć. To jest reakcja na coś. To jest często taki krzyk żądający od, od grupy wyznaniowej, no, no mówmy wprost Kościoła, tak, oczyszczenia. No, ja podejrzewam, że Luter by dzisiaj też był skazywany za obrażanie uczuć religijnych.
Jak często odbywają się w Polsce procesy o naruszenie właśnie takiego dobra, jakim są uczucia religijne?
Dwie kwestie. Jest pewna grupa spraw, która ląduje w prokuraturze i tych jest więcej. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy karne, takie sądowe, żeby się kończyły, nie wiem, kilka rocznie, a może i mniej nawet, to to jest margines marginesów.
Czyli to też jest opowieść, jeżeli to dobrze interpretuję, to też jest opowieść o tym, że ten projekt nie odpowiada na jakiś rzeczywisty, duży problem społeczny.
Moim zdaniem absolutnie nie. Oczywiście on odpowiada przekonaniu pewnie dużych grup o tym, że mamy do czynienia z zagrożeniem jakiegoś ich tradycyjnego pojmowania religii i stosunku do tej religii w społeczeństwie. Grup, które nie są przygotowane na to, że szereg elementów, które było w, w zakresie tabu, czegoś, o czym się nie dyskutuje, czego się nie krytykuje, staje się przedmiotem publicznej debaty i zresztą bardzo dobrze, bo to nie jest, no, nie są właśnie przedmioty kultu, tak? I z tym się łączy jakieś trzęsienie świata. Trzęsienie świata łączy się z lękiem. Na lęk no, najlepiej szukać takiej odpowiedzi, żeby ktoś mnie ochronił przed tym, najlepiej karą, bo to się najbardziej kojarzy. Tak? Ja tak sobie ten proces tłumaczę. To jest, to jest chyba naturalne w takim procesie, w którym dochodzi do bardzo gwałtownej laicyzacji.
Rozumiem.
Ja akurat nie, jest, nie jestem z tego powodu szczęśliwy, tak? Z tej gwałtownej laicyzacji, ale w tym procesie po drugiej stronie pojawi się strach.
Miał pan okazję zapoznać się z projektem stanowiska Kongresu Katoliczek i Katolików w tej właśnie sprawie, o której rozmawiamy, czyli tego projektu nowelizacji prawa chroniącego uczucia religijne. Jak pan ocenia nasze podejście do tej kwestii? Jakie są jego mocne i słabe strony? Proszę być bardzo krytycznym.
Narobiłem sobie mnóstwo notatek, jak czytałem ten tekst. Pewnie nie ma, nie ma czasu, żeby to wszystko przedstawić. Podoba mi się ten sceptycyzm tam zaznaczony wokół instrumentów prawnokarnych, które by miały chronić przestrzeń religii. Celowo nie mówię tutaj uczuć religijnych, ale religii czy konfesji. Oczywiście tak jako chrześcijanin powiem szczerze, że sobie wyobrażam, że mimo wszystko Kościołowi mało służy w sensie ewangelizacji. Mało służy, jak w tę ewangelizację się miesza państwo albo wykorzystuje instrumenty państwowe w tym celu. Raczej wtedy na tym traci ewangelizacja. Czasami nie Kościół jako instytucja, ale ewangelizacja na pewno. Wobec tego ten sceptycyzm jest mi bardzo bliski. Ten sceptycyzm dotyczący, dotyczący tych zmian, które są proponowane, ale w ogóle jakby sięgania do tego instrumentu. Ta ostrożność, nie bez przesady. Co mi się mniej podoba, to jest koncentracja wokół tego pojęcia uczucia religijne jako, jako przedmiot, jako przedmiot ochrony. Oczywiście możemy sobie wymyślić jakąś nazwę własną do tego czegoś, co jest przeżyciem religijnym, co jest stosunkiem do transcendencji w człowieku. Tu gdzieś się pojawia taki, takie określenie, że to jest stan psychiczny. No pewnie wszystko, jak, jak, jak widzimy rzeczywistość, to jest jakiś stan psychiczny, nie? Ale to słowo uczucie, ono zresztą w kodeksie karnym też jest używane na określenie emocji tak naprawdę. Poczucia krzywdy. I jakoś nie chce mi się wierzyć, że, że emocje mogą być przedmiotem ochrony nie tylko prawnokarnej, ale też konstytucyjnej. O, o tym mowa jest w tym projekcie, tak? Emocje są efektem czegoś, są wynikiem tego, że coś jest dla nas wartością. My możemy emocjonalnie przeżywać atak na pamięć osób bliskich, ale przedmiotem ochrony nie są nasze emocje, tylko ta pamięć, tak? I w tym sensie ta perspektywa nie jest mi bliska. Ja widzę uzasadnienie, że w ogóle jeżeli jest jakaś racja dla przepisów prawnokarnych, to ona musi być powiązana z interesem społecznym. Interesem społecznym takim samym, jak jest interes społeczny, żeby nie wybuchały właśnie na tle narodowym, to być może warto chronić symbole narodowe, nie tylko polskie, ale symbole narodowe innych mniejszości, które są w Polsce. Jak nie warto, żeby wybuchały właśnie na tle pamięci historycznej, bo mogą być, no to chroni się na wszelki wypadek pomniki. I to bez względu na to, czy ktoś doznał urazy psychicznej w związku z tym, że jakąś farbę na jakiś pomnik wylano, czy nie. No, na wszelki wypadek chroni się pomniki. I wydaje mi się, że ponieważ, tak jak wracamy do początku naszej rozmowy, stosunek do religii potrafi wywoływać ogromne emocje, choć nie musi. Ja mam wrażenie, że czasami właśnie taka emocjonalna religijność nie jest chyba tym czymś, co jest najbliższe ortodoksji, tak? To, to wiemy o tym, że to może być dynamit i dlatego trzeba wprowadzać tutaj pewne zasady, że dla przypadków absolutnie rażących, które rzeczywiście mogą taką dynamikę zmian uruchomić, yy, powinien być jakiś instrument prawa karnego, ale nie o uczucia religijne nam chodzi.
I ostatnie zupełnie proste pytanie. Czy ten głos, który staramy się zabrać jako Kongres Katoliczek i Katolików, jest głosem potrzebnym i pożytecznym w polskiej debacie publicznej?
Absolutnie, dlatego, bo ja sobie tak myślę, że zapomnieliśmy sobie, myślę teraz już znowu w perspektywie wewnętrznej, czyli jako katolik, zapomnieliśmy o tym, że to głównie Wspólnota jako całość, a więc świeccy, także duchowni, tutaj szczególna jest rola świeckich, ma się wypowiadać o tym, czym jest Ewangelia w życiu społecznym, bo się najlepiej na tym zna. I teraz ta wspólnota kościelna oczywiście jest bardzo różnorodna. Jak rozumiem, znowu część osób, która opowiadała się za projektem, o którym żeśmy rozmawiali, takim restrykcyjnym, no pewnie to w, w głębokim przekonaniu robiła, wyobrażając sobie, że w ten sposób także z motywów religijnych chce bronić, nie wiem, wiary. Właśnie w prostym tytule jest mowa o obronie chrześcijaństwa. Jeżeli w, w swoim sumieniu dochodzę do wniosku, że takie działania są szkodliwe, a co innego jest potrzebne, no to muszę o tym głośno mówić. Więc dlatego muszę zabierać w kościele, wewnątrz kościoła głos, ale także mówiąc jako katolik, muszę to mówić na zewnątrz, bo tylko dzięki temu ta wspólnota kościelna na zewnątrz będzie rozpoznawana jako nie coś, co się sprowadza do jednej dość mocno radykalnej grupy.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę. Było mi niezmiernie miło gościć pana na naszej antenie. I aby nasi słuchacze na koniec tej rozmowy mieli wyraźny posmak wagi tego, o czym mówiliśmy, jeszcze cytat z wypowiedzi autorów projektu zmiany przepisów Kodeksu Karnego dotyczących ochrony prawnej uczuć religijnych, który, jak sądzę, znakomicie koresponduje z ostatnimi słowami, jakie pan dzisiaj wypowiedział.
Kto publicznie lży lub wyszydza Kościół lub inny związek wyznaniowy o uregulowanej sytuacji prawnej, jego dogmaty i obrzędy, będzie podlegał karze do lat dwóch.
Od siebie ochoczo dodam, że mam szczerą nadzieję na odrzucenie projektu ustawy, o którym rozmawiałem z panem profesorem Włodzimierzem Wróblem. Aby się dowiedzieć dlaczego, zapraszam was, drodzy słuchacze, do zapoznania się ze stanowiskiem Kongresu Katoliczek i Katolików, w którym przedstawiliśmy naszą opinię o tym projekcie. Nasze stanowisko możecie pobrać w formie pliku P D F ze strony internetowej pod adresem w w w kropka wolny od polityki kropka p l. Ludu religijny i niereligijny. Do usłyszenia.